Słuchajcie, tu już mogą być kartony same, prawda? Przyznacie.
A, Dismero, nie znam, pierwszy raz widzę taką markę. Może być jakaś bardzo droga, ale
To też jest.
No,
patrząc na model, patrząc na rozmiar,
Ale wiesz co, zobacz materiał.
Ola może się mylić. W końcu najlepszy ciuch na świecie to taki, w którym się dobrze wygląda.
nie wiem, czy dobrze patrzę i czy to ten jest, ale wiecie co, to są włoskie spodnie i one kosztują od dwustu euro w górę.
Dobrze, dobrze.
Robi wrażenie.
uważam, że Pols- w Polsce klient y, y, nie zna
Bo nikt tej firmy nie zna.
Dokładnie.
tej marki, modele nie są aż takie chodliwe, no ten kolor jeansu to w ogóle zabarwienie sprzed dziesięciu lat. Ja to nie widzę tutaj sukcesu, nie wróżę. Absolutnie nie żałuję, że tego nie wylicytowałam.
Łukasz chyba też nie narzeka.
Czy tu jest i...
czterdzieści sztuk szpo- szpodni.
No za sto.
Za sto.
To jakby było za sto, no to masz cztery koła.
Ola podchodzi.
Przecież bez problemu można to sprzedawać w, w jednym z, z serwisów akcyjnych, który w, we Włoszech funkcjonuje. Mogę zaproponować cenę pięćdziesiąt euro i opłatę do, doliczać przesyłkę dziesięć euro, która będzie kosztowała i wy, wymiotą mi to szybciutko.
Tak.
W tej chwili masz dziesięć i pół tysiąca na tą dwóch kartoników.
Bardzo, bardzo się cieszę.
Także już jesteś zarobiony.
Już jest dobrze, a Łukasz dopiero się rozkręca.
Jest skórzane, czy coś mi się... O, czy co to jest?
Zwykła kurteczka e, skórzana, to, to nie jest skóra, dziewięćset złotych.
Masz tutaj tych prochowców ze cztery. Pokaż się.
Łukasz, możesz mnie zatrudnić od razu jako modela.
Dobrze.
Ale w sumie masz predyspozycję.
Czy Nikola podziela zdanie mamy?
Nie kupuję niestety, no.
Ty, ale powiem ci, że całkiem dobrze wygląda. <laughs> Pokaż się.
Ale jest fajna, ale jest fajna, no.
Na krótkie rękawy.
Szymon bardzo fajnie wyglądał w tej kurtce, co mierzył, to była dla niego za mała, ale wygląda naprawdę z klasą.
Szkoda, że była za mała. Mm.
Fajnie wygląda.
Panie chyba pozazdrościły Szymonowi, więc unboxing zamienił się w rewię mody.
No w Iwony stylu.
Kozak, nie?
No.
Taka, ona nawet nie musi mieć za...
W twoim stylu.
na randkę.
Będziemy skórzane bliźniaczki.
O.
Super. Nie, ale dla mnie chyba jest trochę, a nie jest za duża?
Nie, fajna jest.
Za duża jest na ciebie.
Na nią nieco, musisz przybrać na wadze do kurtki.
Ale tylko trzy rozmiary.
Pamięć. To my ją sobie zostawiamy?
No, spoko.
Nie, żartuję. Dobra, żartuję. Wiem, że ją dobrze sprzedasz. Ja bym, ja bym za nią z dwieście pięćdziesiąt dała na bank, ale nie wiem, jaka jest.
Nie, jest fajne.
Ja liczyłam ci, powiem tak, sto pięćdziesiąt, żeby na pewno ją
To sto pięćdziesiąt?
sto pięćdziesiąt na pewno.
sprzedać. No.
No,
Niech wam będzie.
Czyli trzy stówy se dolicz.
Podsumowałaś?
no chcemy wiedzieć, dawaj.
Stoicie? To usiądźcie.
Stoimy. No, no i
czternaście tysięcy osiemset.
No to co, źle?
pięknie.
Ładnie to brzmi.
Co?
Bardzo cienką kreską liczyliśmy te marki, które są niepopularne.
W ogóle to... Bo, bo było za dużo.
Czyli można założyć, że to był niezły zakup.
No tak, brawo!
To był nie.
A chcesz to, chcesz to usłyszeć, rozumiem, tak?
Tak.
Dobra, to by...
Wygrałeś!
Ja jestem mega zadowolony z tego zakupu. Te piętnaście tysięcy to jest tak bardzo bezpiecznie. Te marki są po prostu mało popularne w Polsce, a w innych krajach będą stanowiły wartość naprawdę dosyć znaczną.